Ponieważ coraz więcej ludzi odczuwa, że kolejna wojna jest już jedynie kwestią czasu, warto zrozumieć, o co będzie w tej wojnie chodziło. To będzie wojna każdego w sobie. To wojna z własną ignoracją, agresją, irytacją, pośpiechem, osądzaniem, obwinianiem itd. Jedynie ludzie, którym uda się gruntownie przemienić siebie, pozostaną dla pokojowego życia wszystkich pozostałych, czyli jedynie tych, którzy też to wykonają. Brakuje nam zrozumienia praw boskich i wskutek tego powstają nieprawidłowe poglądy. Na przykład nauka przekonuje nas, że ciało jest pierwszorzędne. Z drugiej strony religia od czasów starożytnych mówiła, że człowiek jest przede wszystkim duchem, a nie ciałem, że ciało jest drugorzędne. I w chwili jak są problemy z duchem, to powoduje problemy z losem i ciałem. Główna energia przychodzi do nas przez połączenie się naszego istnienia, czyli ze Stwórcą. Póki działamy w miłości do Stwórcy, żyje nasz duch. Mamy przyszłość. Mają nasi potomkowie. To nie jest żądanie, ale wskazówka na uratowanie człowieka w przyszłości. Bo jedynie miłość do Stwórcy pozwala duchowi rozwinąć się do duszy i żyć. Nasz duch poprzez naszą duszę odżywa się boską energią. W nieszczęściu zaczynamy wierzyć w Boga. Ale jak człowiekowi jest dobrze lub nie rozumie, że jego ciało jest drugorzędne, coraz więcej myśli o ciele, o pomysłości, o pomyślności, o władzy i przyjemności.
Jeżeli człowiek nie jest jednak połączony do tej boskiej energii, duch powoli ją traci i ta tendencja utraty energii występuje nie tylko u pojedynczego człowieka, ale w społeczeństwach i cywilizacjach. W cywilizacjach procesy są dłuższe, dużo dłuższe oczywiście. Jako przykład mamy Europę, w której już dawno temu nastąpiła sprzedaż indulgencji, odpuszczenie grzechów popełnionych i przyszłych za pieniądze. Pieniądz stał się bożkiem. Pomaga pozbyć się grzechu i uniknąć kary. Proces ten znamy już ponad wiek, ale rozpad przyspiesza się z czasem. Jesteśmy świadkami obecnie, jak do zgnilizny zlatują się muchy. Muchy z kolei mają swoją zdrową energetykę, mają swoją podstawową wiarę. Walka z muchami bez wyzdrowienia beznadziejna. Nie pomogą granice, kontrole i służby specjalne. Więc co robić? W Pięcioksięgu mamy zdanie, że 10 świętych może uratować miasto. Każdy z nas jest tym miastem. I każdy może odnaleźć w sobie tych 10 świętych. Oni stanowią wspólnie tą całą prawdziwą miłość. Czyli nie to pożądanie znikające ze starzeniem, nie uroczenie intelektem znikające z wygasaniem pamięci, ale ta miłość wyższego. Ta miłość wyższego ja, to stanowiące jedność z Twórcą. Czyli ten kocha naprawdę, kto jedynie jest gotowy, by dać siebie i z siebie, niezależnie od otrzymywania coś w zamian. Bo prawdziwe ja człowieka to dusza, a ta nie potrafi żyć bez miłości. Czyli dusza dostaje energię z tego, że kochamy naprawdę. Tych 10 świętych w każdym z nas to Keter, Chochma, Bina, Chesed, Gwora, Tiferet, Necach, Hod, Jesod i Malchut, czyli drzewo życia. Bo każdy z nas jest tym drzewem polnym, usychającym bez tej miłości.
Działamy w tej miłości nie w pośpiechu, bo owocem pośpiechu jest ubolewanie. Nie w upartości, bo owocem upartości blokujemy możliwość zmiany. Nie w dumie, bo to prowadzi do nienawiści i zazdrości. Nie w lenistwie, bo to prowadzi do porażki. Nie szukamy tej miłości na ziemi, bo kto uważa, że rodzi się ona na ziemi, to jego celem stają się ziemskie wartości. Nasz cel jest w korzeniu powstania, bo tam rodzi się uczucie miłości i ono rodzi się jedynie przez Stwórcę. Nie jest naszą własnością, czyli nie miłością do siebie lub posiadania, ale dane nam, byśmy otrzymali w całości i zwrócili powiększone o siebie. Tylko tak odczujemy, po co naprawdę tu jesteśmy, czyli dla uczucia przepływu nieskończonej, prawdziwej miłości. Aby być zdrowym, trzeba być szczęśliwym. Aby poczuć się szczęśliwym, trzeba poczuć duszę, będącą na jedynym poziomie ze Stwórcą. Więc rozwijajmy to połączenie z naszą duszą, budując tą prawdziwą miłość, dokładnie jak budujemy każdy inny sukces, przy pomocy trzech elementów. 1. Złam, 2. Napisz, 3. Z zewnątrz. Złam to postaw sobie dwa oddzielenia, jedno z tyłu, a drugie z przodu. Czyli nie patrz, ile już dałeś z siebie ukochanemu, bo jak patrzysz, to czujesz potrzebę odpoczynku, oddawania. I z przodu nie patrz na nieskończoność, którą masz jeszcze dać, bo to przytłacza i buduje wrażenie, że to nie do osiągnięcia. 2. Zapisuj wszystko, co zrobiłeś. Nie co planujesz, tylko co zrobiłeś. Tak znajdziesz dużo wolnego czasu na dawanie z siebie ukochanemu więcej. 3. Weź na siebie odpowiedzialność. Nie tylko za siebie, ale za innych. Bo tak, jak cię opuszczą siły robić coś dla siebie, zrobisz dla innych, czyli dla samego Stwórcy. Bo On to ci inni. Nie zapominaj ani na moment, że wszystko, co twoje, w rzeczywistości Jego. I jeżeli idziesz w dobrym kierunku, zawsze ci pomoże. A jak odczuwasz ciosy, to abyś poprawił kierunek.
Pamiętaj, każdy jest odpowiedzialny za swoje życie. Mądry obwinia siebie za porażki, głupi obwinia innych. Aby kierować innych, musisz wpierw poprawić swój stan wewnętrzny. Odczuj sobie w tych dwóch dolnych świętych, tych dwóch dolnych świętych. I nigdy, w żadnym wypadku nie kieruj ludźmi wewnętrznie, czyli odkrywając im swoje wnętrze. Tylko dozwolenie kierowane zewnętrznie. Chyba że manipulujesz i chcesz im zaszkodzić. I wtedy to na twój rachunek też ich grzechy. Stwórca cały czas emanuje, czyli wysyła miłość i nasze zadanie to odpowiedzieć mu miłością, to zmieni charakter i rzeczywistość. To chyba najlepiej odwzorują słowa papieża, które mówią: chrześcijan żyje, by służyć, a nie służy, aby żyć. W imieniu Kabała dla Wszystkich dziękuję za uwagę i do usłyszenia.